Co pan wie?
Wszystko.
Co pan może powiedzieć?
Nic.
Ile panu zapłacili?
Nie chodziło o pieniądze.
Dlaczego wybrał pana?
Mam łatwy dostęp do każdej z naszych maszyn.
Czyli?
Hm, chce mnie pani zabić?
Kim jest M?
Żartuje pani? Prawa ręka prezesa.
Ten M? Nie wierzę, ma pan dowody?
Mam.
Chce pan powiedzieć, że to był zamach i że za tym stoi nie kto inny jak sam M?
Hm, właśnie to mówię. Po pierwsze, dla prezesa zrobi wszystko. Po drugie, nie dziwi panią jego niezłomna wiara w to, że to był zamach?
Czyli?
Czyli M wie, ale nie może tego udowodnić, bo musiałby sam siebie oskarżyć. To się nazywa paranoja.
Prezes o tym wie?
Mam nadzieję, że nie, ale ewidentnie to on skorzystał najbardziej. A przecież cały czas mówi, że winni są ci, którzy skorzystali.
To idiotyczne. Przychodzi pan sobie nie wiadomo skąd i opowiada bzdury. Nie było żadnego zamachu przecież.
Może nie było, no może był. Niezależnie od ostatecznych wyników śledztwa.
Załóżmy, że panu wierzę i że M kazał panu... Właśnie, co pan zrobił? A jakim cudem pan jeszcze żyje?
A kto powiedział, że żyje?